No hej, tu Sherlock. Dziś zapraszam na piąty odcinek topowego gameplayu, a w nim obrzydliwie mocarny popis Mateusza, nick Dzielny Aligator, który w służbie jej królewskiej mości poskłada oponentów na mapie RUINBERG, po czym złoży ich w schludną kostkę. Narzędzie destrukcji, którym będzie się posługiwał, to 10-tierowy brytyjski czołg ciężki nagroda, czyli maksymalnie zgięty Chieftain. A co powinno się nam wizualizować, gdy myślimy o Chieftainie? To szybkość, dobre działo i absurdalny pancerz wieży. Po prawdzie można powiedzieć, że ten czołg zamiast wieży w praktyce ma zamontowane 279 Early, o czym przekonuje się właśnie na własnej skórze przeciwny ciężki Kranwagen, który nie wiedzieć czemu wybrał się na spacer środkiem niczego i to mimo, że mapa oferuje mu wybitne miejscówki dla czołgów z jego pozycyjnym potencjałem. No, ale gra raz po raz pokazała mi już, że próżno tu doszukiwać się jakiegokolwiek sensu. Przecież to zabawa, a najczystsza jej forma to gdy twoja drużynka traci top tiera, który nie był w stanie zrobić kompletnie niczego i mało tego porzucił idealne pozycje, by pojechać w miejsce, w którym i tak nie miałby na nic wpływu. No i w taki sposób Mateusz, w przeciwieństwie do Krana, daje swoim sojusznikom ogromną przewagę, wyłączając ciężkiego Szweda, grając pod atut swojego Chieftaina. Znakomite otwarcie i pierwszy dotkliwy cios zadany mocarną, pewną piąchą. Ale jak widzieliście z miniaturki, Mateuszowi będzie dane nachapać się jeszcze całe wory damaszku i już za chwilę szef będzie gnał na lepszą, dogodniejszą pozycję. Skracamy, by wygenerować sobie lepszy kąt ataku, zawijający asfalt biodro i szef loguje się w ruinach budynku. Jak widzimy na mapie, cała masa oponentów w okolicy flagi na pionach 1, 2, 3, znaczna przewaga na korzyść drużyny czerwonej, a gdzie kucharek 6, tam jest co farmić. Naturalnie, że przeciwnik, skoro jest go tak dużo, będzie zajmował różne narożniki, bo nie ma fizycznej możliwości, aby niemalże cała drużyna przeciwna mogła skutecznie pograć sobie w jednym miejscu za jednym nasypem. Jaki ma to efekt dla Mateusza? Cóż, działo szefa nie stygnie, pompujemy we wrogów strzał za strzałem, sięgając niemalże po prawdziwy potencjał DPM-u brytyjskiego behemota. I co szczególnie ciekawe, oponenci w żadnym stopniu nie potrafią wykorzystać swojej przewagi ilości w tym miejscu mapy. Mateusza nie trzeba dwa razy zapraszać, bo jak wróg nie robi głupot, to trzeba się zwyczajnie do niego przejść. Tym bardziej, gdy w naszych rękach jest zabawka tego kalibru, jak brytyjski Chieftain.
Ostrożnie podchodzimy do tematu, wykorzystując moment, że główne siły przeciwników są zajęte walką na swoich pozycjach. Fejzowi nikt w tej chwili raczej nie pomoże, a uwikłał się w walkę z czołgiem i przeciwnikiem, który deklasuje go znacznie więcej niż tylko jednym tierem. Fejs nawet porzucił lepszą pozycję za gruzem, by zostać ukarany za swój brak wiedzy oraz umiejętności przez szefa, który ładuje przecież znacznie szybciej. Kolejny ciężar powalony za cenę zaledwie jednej pestki obrażeń otrzymanych. Dobry deal, jakby ktoś mnie zapytał. I nie czekamy na nic, tylko przystępujemy do rękodzieła. Mateusz może teraz rzeźbić boki przeciwników zajętych frontalną walką pozycyjną, co daje piekielnie skuteczną okazję do flankowania. Zabawę przerywa jednak przeciwny polski met, zostawiony na narożniku bez najmniejszego sensu i przyczyny. Nikt nie wie, dlaczego CS unika walki i się tu w zasadzie znalazł, ale czy to coś zmienia? Wychylamy się i karcimy przeciwnego bottom tiera, a CS nadal się wycofuje, nadal poza kombatem. Po co odstraszać wroga ogniem krzyżowym, jak można wkomponować się w kamienie i nie robić nic, udając gargulca? Przecież to zabawa. W polskim medzie odezwało się jednak waleczne serce i jak widzimy również 60 TP rotuje na narożnik, aby podjąć walkę z przeciwnym top tierem. Jak to podjęcie będzie wyglądało w praktyce, sami zobaczycie, bo jak widzicie u boku Mateusza czai się sojusznicze T30, wierci się ze swoją wielką alfą, no i ma jeszcze sporo HP, ale jak się okaże, amerykański niszczyciel będzie pierwszym, który schowa się w gruzach na swoim miejscu parkingowym, zostawiając niemalże cały kombat na barkach mojego gościa. 60 TP pokazuje nogę za rogu, kolor pończochy nie przypadł jednak Mateuszowi do gustu, no i noga 60 TP to nie smukła, jędrna, długa igła, tylko kulfoniasty kalafior, więc zakusy ciężkiego Polaka zasłużenie odrzucone. CS nadal nie wie, jak coś miałby w tym starciu ugrać i zbiera tylko gały na lewo i prawo. Mateusz obsługuje teraz dokładnie każdego, gały dla wszystkich, rzemiosło najwyższej próby, bez najmniejszej litości. Sytuacja się nam przejaśnia, węzeł rozsupuje, za chmur nad Ruinbergiem wychodzi uśmiechnięte słoneczko, ostatnia prosta i już widać buzią w tym tęczu. Oponenci zostawili sobie na obronie na otwartym placu E50, no ale na krótko, jak widać na mapie w 70% złożonej z gruzów i nasypów nie było jak znaleźć Niemcowi dogodnej pozycji, by przyjąć wroga, aby zrobić tak naprawdę cokolwiek pożytecznego, no po czym Tortol bardzo szybko pójdzie w ślady swojego sojusznika i zabierze swój smutny gameplay do garażu.
I tak, bez ceregieli, choć będzie mała ceremonia, bo za ten meczyk nieunikniona odznaka mistrzowska, 10 040 obrażeń zadanych, 3300 odbitych i deczko asysty dla smaku, które co prawda wyglądają w tabeli wyników bardzo ładnie, ale dopiero podzielone przez 6 minut i 23 sekundy tego spotkania daje nam mocarne 1576 łączonej efektywności na minutę meczu, co klasyfikuje Mateusza na zaszczytnym drugim miejscu tabeli wyników topowego gameplayu. Najszczersze gratule dla dzielnego aligatora za nadesłany materiał. A na dziś to tyle. Powodzenia na randomkach. Trzymajcie się i pa.